Stoicyzm jest filozofią zakorzenioną w starożytnej Grecji i Rzymie i oferuje ponadczasowe, uniwersalne zasady, które rozciągają się na nasz współczesny świat. Filozofia ta koncentruje się na wewnętrznym świecie jednostki i opiera się na odporności emocjonalnej, racjonalnym myśleniu i wolności osobistej. Wartość autentyczności i wolności osobistej jest kamieniem węgielnym tej filozofii. W dzisiejszych czasach pragnienie wielu ludzi, aby mieć własną wyjątkową osobę, odkryć i przyjąć swoje unikalne ja, jest silniejsze niż kiedykolwiek. Sekrety stoicyzmu mogą poprowadzić tę podróż i zabrać jednostki w głęboką podróż do ich własnego wewnętrznego świata. Samoświadomość i odporność emocjonalna. W stoicyzmie zasada poznaj samego siebie stanowi podstawę samoświadomości i rozwoju osobistego. Prawdziwe poznanie siebie jest pierwszym krokiem do osobistej wolności i kluczem do osiągnięcia autentyczności. Proces ten obejmuje głębokie zrozumienie własnych mocnych i słabych stron, pasji, lęków i wartości. Podróż samopoznania może być wspierana przez praktyki takie jak regularna medytacja, prowadzenie dziennika i zadawanie sobie pytań. Proces ten pozwala jednostce wsłuchać się w swój wewnętrzny głos i połączyć się z prawdziwym sobą. Nauki stoickie podkreślają, że odporność emocjonalna jest podstawą do pozostania silnym w obliczu przeciwności losu i utrzymania wolności osobistej. Odporność emocjonalna pozwala jednostce pozostać elastyczną w obliczu wyzwań emocjonalnych i zarządzać negatywnymi myślami i uczuciami w zdrowy sposób. W praktyce oznacza to naukę obserwowania i rozumienia naszych reakcji emocjonalnych oraz wyrażania ich w bardziej konstruktywny sposób. Stoicyzm uczy nas uzyskiwać kontrolę nad naszymi reakcjami emocjonalnymi i rozwijać racjonalne i spokojne podejście do nieuniknionych wyzwań życiowych. Logiczne myślenie i rozwiązywanie problemów oraz wewnętrzny spokój i wolność. Zdolność do logicznego myślenia i rozwiązywania problemów znajduje się w centrum stoicyzmu. Zdolność ta umożliwia jednostce tworzenie logicznych i skutecznych rozwiązań złożonych problemów życiowych. Logiczne myślenie wymaga rozwinięcia obiektywnej i analitycznej perspektywy wolnej od reakcji emocjonalnych. Proces ten zachęca jednostki do kwestionowania własnych procesów myślowych, testowania swoich założeń i podejmowania decyzji w oparciu o fakty. Umiejętność rozwiązywania problemów wiąże się z zastosowaniem tego analitycznego sposobu myślenia do wyzwań codziennego życia, dzięki czemu jednostka może prowadzić bardziej świadome i wolne życie.
Ostatnim i być może najpotężniejszym sekretem stoicyzmu jest osiągnięcie wewnętrznego spokoju i osobistej wolności. Wewnętrzny spokój oznacza możliwość odnalezienia pokoju i spokoju w naszym własnym wewnętrznym świecie, pomimo chaosu i trudności świata zewnętrznego. Oznacza to, że jednostka może czuć się komfortowo i spokojnie w sobie oraz pozostać wierna własnym wartościom i przekonaniom. Wolność osobista to zdolność do określania kierunku własnego życia i podejmowania własnych decyzji. Ta wolność pozwala jednostce zaakceptować swoją wyjątkowość i podążać własną, unikalną ścieżką. Wewnętrzny spokój i wolność pozwalają jednostce być swoją własną, wyjątkową osobą, w najpełniejszym tego słowa znaczeniu. Filozofia stoicyzmu oferuje cenne lekcje, które pozwolą jednostce osiągnąć swoje autentyczne ja i objąć osobistą wolność. Samoświadomość, odporność emocjonalna, racjonalne myślenie i wewnętrzny spokój to zasady, które prowadzą nas w tej podróży. Stanie się naszą własną, wyjątkową osobą. Odkrycie i zaakceptowanie własnej wyjątkowości jest celem, do którego dąży wiele osób. Sekrety stoicyzmu dostarczają nam narzędzi i perspektyw do osiągnięcia tego celu. Wyruszając w głęboką podróż do własnego wewnętrznego świata, możemy osiągnąć prawdziwą wolność i autentyczne ja. Ta podróż pozwala nam lepiej zrozumieć siebie, być bardziej odpornym w obliczu życiowych wyzwań i stać się prawdziwymi bohaterami własnego życia. Lepsze zrozumienie siebie, bycie odpornym w obliczu trudności i bycie prawdziwym bohaterem naszego życia wymaga wewnętrznej podróży i ciągłego wysiłku. Zasady stoicyzmu oferują nam cenne wskazówki w tej podróży. Dotarcie do własnej wewnętrznej siły i przyjęcie naszej wolności czyni nas silniejszymi i bardziej połączonymi zarówno na poziomie indywidualnym, jak i społecznym. Interakcje i relacje społeczne oraz akceptacja własnej wolności. Stoicyzm ma głęboki wpływ na indywidualną wolność, a także na interakcje społeczne i relacje. Prowadząc życie w harmonii z osobistą wolnością i tożsamością, zrozumienie, szacunek i empatia są również ważne w naszych relacjach z innymi. Filozofia stoicka kładzie nacisk na sprawiedliwość, hojność i wzajemny szacunek w naszych interakcjach z innymi ludźmi. Zasady te pomagają nam budować bardziej znaczące i satysfakcjonujące relacje. Wyrażanie naszej wyjątkowości przy jednoczesnym pozwalaniu innym na odkrywanie ich własnych unikalnych ścieżek pozwala nam zachować równowagę między harmonią społeczną a indywidualną wolnością. Przyjęcie własnej wolności to nie tylko indywidualna przygoda, ale także proces, który przekształca nasze relacje z otoczeniem. Odnalezienie spokoju we własnym wewnętrznym świecie i doświadczanie osobistej wolności uświadamia, jak ważne jest, aby pozwolić innym na taką samą wolność.
Stoicyzm uczy, że wolność osobista może pozytywnie wpływać nie tylko na nas samych, ale także na otaczający nas świat. Oznacza to wzięcie odpowiedzialności za własne wybory, podejmowanie świadomych decyzji, aby żyć etycznie i sensownie. Przyjęcie własnej wolności rozwija również zdolność do opierania się życiowym wyzwaniom i przeszkodom. Stoicyzm uczy nas koncentrowania się na tym, co możemy kontrolować oraz zachowania spokoju i racjonalności w obliczu okoliczności zewnętrznych, których nie możemy kontrolować. Takie podejście pomaga nam zachować i wzmocnić naszą osobistą wolność, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że nasz wewnętrzny spokój i szczęście zależą od naszych własnych postaw i reakcji, a nie od czynników zewnętrznych. To dogłębne studium stoickich sekretów, które pozwolą ci stać się właścicielem swojej specjalnej osoby, ujawnia, w jaki sposób filozofia stoicka może być stosowana we współczesnym życiu i jak możemy rozwijać naszą indywidualną wolność. Zasady takie jak samoświadomość, odporność emocjonalna, racjonalne myślenie, wewnętrzny spokój oraz empatia i szacunek w relacjach społecznych prowadzą nas na naszej drodze do odkrycia i zaakceptowania naszej własnej wyjątkowości. Stoicyzm uczy nas, jak pozostać odpornym w obliczu przeciwności losu, jak znaleźć spokój w naszym wewnętrznym świecie i jak żyć naszą osobistą wolnością. Ta podróż może pomóc nam uczynić lepszym nie tylko nas samych, ale także otaczający nas świat. Odkrycie i przyjęcie własnej autentyczności sprawia, że nasze życie staje się bardziej znaczące i satysfakcjonujące. Filozofia stoicka oferuje nam cenne, ponadczasowe wskazówki dotyczące tej podróży. Odważnie wkrocz w podróż posiadania własnej, wyjątkowej osoby i ciesz się własną, niepowtarzalną wolnością. Koszt i odpowiedzialność wolności oraz kształtowanie swojego życia. Stoicyzm uczy, że wolność jest nie tylko prawem, ale także wielką odpowiedzialnością. Pełne przeżywanie własnej wolności oznacza wzięcie odpowiedzialności za własne decyzje i działania. Chodzi o to, by być kapitanem własnego życia. Żyć zgodnie z własnymi wartościami i przekonaniami, zamiast pozwalać, by kierowały nami czynniki zewnętrzne lub oczekiwania innych. Korzystanie z wolności obejmuje również możliwość uczenia się i rozwoju na własnych błędach. Filozofia stoicka podkreśla, że błędy i porażki są nieuniknione, ale oferują cenne lekcje na drodze do osobistego rozwoju. Przyjęcie własnej wolności jest okazją do świadomego kształtowania swojego życia. Stoicyzm uczy, że wydarzenia, które napotykamy w naszym życiu, mogą nie być pod naszą kontrolą, ale nasze reakcje na te wydarzenia i sposób, w jaki sobie z nimi radzimy, są naszym wyborem. Wymaga to odwagi i determinacji w obliczu przeciwności losu oraz chęci podjęcia niezbędnych kroków, aby żyć zgodnie z własnymi wartościami. Kształtowanie własnego życia jest jednym z najpotężniejszych sposobów na wyrażenie własnej wyjątkowości i znalezienie własnej ścieżki.
Świętowanie wkładu społecznego i wolności oraz wolności osobistej. Doświadczając własnej wolności, ważne jest, aby wziąć pod uwagę wpływ tej wolności na społeczeństwo i środowisko. Stoicyzm podkreśla poczucie odpowiedzialności społecznej, a także indywidualnej wolności. Korzystanie z naszej wolności w sposób, który może pozytywnie wpłynąć na otaczający nas świat, sprawia, że nasza własna wolność ma jeszcze większe znaczenie. Oznacza to pomaganie innym, przyczynianie się do rozwoju naszych społeczności i dążenie do stworzenia bardziej sprawiedliwego i współczującego świata. Wreszcie, świętowanie własnej wolności jest ważną częścią tej podróży. Doświadczanie radości płynącej z uznania własnej autentyczności i życia zgodnie z własnymi wartościami jest jedną z najgłębszych życiowych satysfakcji. Przyjęcie swojej autentyczności i podążanie własną ścieżką pozwala nam uświadomić sobie, kim naprawdę jesteśmy i dzielić się tą autentycznością ze światem. Świętowanie własnej wolności oznacza uznanie własnych osiągnięć, wyrażanie własnej kreatywności i docenianie wartości własnego życia. Nauki stoicyzmu, nawet w czasach współczesnych, dostarczają nam potężnych narzędzi do przyjęcia naszej osobistej wolności i posiadania naszego autentycznego ja. Samoświadomość, odporność emocjonalna, racjonalne myślenie, wewnętrzny spokój i odpowiedzialność społeczna są kamieniami węgielnymi wyrażania naszej autentyczności i odnajdywania własnej ścieżki. W tej podróży przyjęcie naszej własnej wolności i kształtowanie naszego życia zgodnie z naszymi własnymi wartościami oferuje nam nie tylko osobiste spełnienie, ale także możliwość wywarcia pozytywnego wpływu na otaczający nas świat. Stoicyzm może pomóc nam odkryć naszą wewnętrzną siłę i doświadczyć naszej własnej unikalnej wolności. Bądź odważny i zdeterminowany w swojej podróży, aby stać się wyjątkową osobą. Świętuj swoją wyjątkowość i doświadczaj mocy własnej wolności każdego dnia. W jaki sposób możesz dokonać zmian w swoim życiu dzięki temu, czego nauczyłeś się podczas tej podróży? W jakich obszarach codziennego życia możesz kierować się zasadami filozofii stoickiej? Pamiętaj, że podróż polegająca na przyjęciu własnej wyjątkowości i uznaniu własnej wyjątkowej osobowości nie jest przygodą, którą można ukończyć w jeden dzień. Jest to proces, który wymaga ciągłego wysiłku, głębokiej samoświadomości i chęci życia w harmonii z naszym wewnętrznym światem. Jednak ta podróż zaprasza cię do odkrycia, kim naprawdę jesteś i do pełnego doświadczenia własnej wolności. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że sekrety, które znaleźliśmy głęboko w stoicyzmie, zainspirowały cię do twojej własnej wyjątkowej podróży. Odkryj swoją wewnętrzną siłę, przyjmij własną wolność i odważnie pokaż swoją wyjątkową osobę całemu światu.
Jeśli ten film dostarczył Ci cennych informacji, nie zapomnij polubić i zasubskrybować mojego kanału. Podziel się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami związanymi z własną wolnością i tym, jak planujesz dokonać zmiany w sekcji komentarzy. Wszyscy mamy wyjątkową podróż do odkrycia własnej wolności i możemy się wiele nauczyć od siebie nawzajem. Byłbym szczęśliwy, mogąc towarzyszyć Ci w tej podróży. Życzę powodzenia w odkrywaniu własnej autentyczności.